Cześć, jestem Aksis, a to jest kolejny film na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w serii od Ursusa do Kolosa i dokończymy pracę na łące. Zrobimy coś tutaj też może u krów i chyba też będziemy tą soję w końcu orać, bo no ona już no, na bank nie wyrośnie. Ja bym chyba musiał włączyć to ustawienie tutaj, gdzie to jest, żeby wzrost sezonowy był wyłączony, to. No to idziemy tutaj. Dobra. Tutaj ja zrobię, no zaraz przyjdę. No także ja wróciłem, bo tam się, no nieważne. Teraz, dobra. I dobra. No to będziemy tą soję orać. Ale teraz może od tu i do Władimirca wsiądziemy, bo tutaj niedawno Ursusa ratowaliśmy i tutaj został. No to dobra, to wyjeżdżamy. Teraz tędy objadę, bo tam chyba cię zmieszczę. A już nie chce mi się tam cofać. No. Dobra, to ja tutaj wycofam.
Dobra, to jedziemy tutaj. I hop. Dobra. I teraz tak. Ursusik, to znaczy ten Zetorek. No tutaj ja go wczoraj tak wstawiłem do miniaturki. Ale teraz go zabierzemy i tutaj właśnie ja nie wiem, czy tutaj w ogóle będzie potrzebny ten, czy tutaj będzie potrzebny w ogóle ta zgrabiarka, czy będzie potrzebna? Raczej nie, bo to jest tak fajnie poukładane już. No, ja nawet nie wiem w ogóle, po co mi jest teraz ta zgrabiarka. Bo to tak ładnie kosi ta kosiarka w taki pokos jeden. W sensie to nie jest tak, że w jeden pokos to robi, że to tak zbiera, tylko po prostu tak to się jakoś układa. Taka mechanika tutaj jest. Bo to nie powinno normalnie tak się robić, tylko jak w normalnej kosiarce, ale to tutaj tak to jest zrobione. Bo po prostu ta kosiarka jest wąska. O kurde, tam zaczepiłem o opryskiwacz. Tutaj świdośliwę jakąś. Co to jest za drzewo? To jest... No, świdośliwa. Te drzewa, one są, no to są chyba najgorsze drzewa w tej grze. Ich się, no, wyciąć to, no, nie da. Dobra, to teraz zobaczę sobie i czy jest tutaj obornik. A, bo obornik to ja muszę postawić taki specjalny takie miejsce, ale gnojówka, czy jest tu? No jest, ale tylko 1000 litrów. A jedzenia chyba już nie mają krówki. Pokarm. To coś tam mają jeszcze.
Ale dobra, ja teraz Ursusa zaparkuję. I teraz mam nadzieję, że ten Ursus sobie w końcu z czymkolwiek da radę i będzie współpracował tutaj i będzie chciał jechać z przetrząsarką. A to jest chyba przetrząsarka, no. Przez chwilę myślałem, że to jest przetrząsarka, ale to jest zgrabiarka. Tutaj się nie zmieszczę, tak? Muszę trochę do przodu podjechać. Dobra, i tutaj, no, żeby nie zahaczyć tylko. I jedziemy. No myślę, że sobie da radę. Ile to wymaga koni? Chyba 20 jakoś. Tutaj mamy pług na przecenie. No w sumie to jest używany, ale za 7000 o ponad połowę. Ale 120 koni, więc go nie kupię. Bo mi ciągnik sobie nie da rady. 30 koni. To ma chyba dwa konie w zapasie. Czyli może sobie da radę. Jakoś, no i jeździłem na Zielonce. Seria, no, robiłem serię na Zielonce. No w sumie to były chyba tylko 4 odcinki. Ale tam właśnie to był chyba Fiat. On miał 180 koni i sobie dawał radę z talerzówką, która wymagała też 180, więc może tutaj z Ursusem będzie podobnie. No jedzie chyba dobrze, tylko jak to szybko powinno jeździć? No 15 na godzinę to daje radę. No jest dobrze.
I tutaj nawet momentami 16 jedzie z górki. Ale nie, dobra, będę musiał to zakrabić, bo przetrząsacz to tak rozprowadza po polu. No i ta łąka, mam nadzieję, że wystarczy takie jedno koszenie krowom na trochę. I ciekawe, ile tutaj będzie litrów z tego. No w sumie to siano to nie wiem, czy tego się nie powinno w kilogramach liczyć, ale tutaj w farmingu jest wszystko w litrach, nawet chleb. No także nie wiem, jak to będzie wyglądało, a tutaj chyba mijaka zrobiłem. A nie, wszystko jest dobrze. Właśnie wolę, żeby tych mijaków nie było, nawet takich malutkich. Później może się prasa bagować. I będą problemy później, bo będę miał pół siana, pół trawy. No i skończone. Teraz ten. Teraz weźmiemy prasę. Nie, teraz tą skrabiarkę. A dopiero później prasę. Ale ta 30 jednak się do czegoś przyda. Tutaj ten. Tutaj prawie w Audi uderzyłem, albo Audi we mnie.
Ale szkoda, że nie ma w farmingu aut takich realistycznych, na przykład Volvo. No bo Giants chyba ma licencję na Volvo. No bo tam zrobili te ciężarówki. Ja też nie wiem, jak tam wygląda to dokładnie. Ale właśnie fajnie jakby były takie auta realistyczne, że na przykład jakaś Volvo, Audi, bo no musieliby na pewno tam licencję zdobyć, ale kurde, ja to rozłożyłem. Ale fajnie jakby coś takiego się pojawiło. Co jest? Ja na centymetry dosłownie to zrobiłem. Dobra, to wymaga 20 koni, to tu powinno być jeszcze lepiej. A ile to jedzie? 15 też. To fajnie. Kurde, czy to się tu w ogóle zmieści? Chyba tak, bo jak tu wjeżdżałem, to wyjechać też dam radę, ale dobra, muszę cofnąć, już widzę, bo tam bym się nie zmieścił. Tym czarnym końcem zaczepiam, ale dobra. I to jest taka zgrabiarka, która, no ona ma szerokość 2,5 metra, ale tak naprawdę to ma 5 metrów, bo to się robi tak, że się jedzie w jedną stronę i się zakręca i wtedy taki jeden duży pokos się robi. No bo teraz nawet nie widać, że ja coś w ogóle przenoszę. Ale za chwilę tutaj z tego powstanie duży pokos, tak myślę. Dobra, tutaj komuś na pole wjadę.
No i teraz to się większe robi. Kurde, uderzyłem o barierkę. Dobra, i tutaj pracownika się nie da chyba zatrudnić. Ale teraz pokos go może skończymy, nie wiem, jutro, bo może jutro też wrzucę filmik z tej serii. Dlatego teraz było Fortnite'a bardzo dużo i też nie chcę, żeby w kółko było to samo. Ale no właśnie, bo też teraz niedługo będzie specjal na 100 subów, chociaż 100 subów jeszcze nie ma. Bo dopiero teraz jak to nagrywam, to chyba 92. Nie wiem dokładnie. I jeszcze nie powiem, co będzie na 100 subów, ale to będzie coś, no, ciekawego, myślę. No. Także ja teraz idę po znajdźki. I mam nadzieję ogromną, że tutaj nie będzie znajdźki sezonowej żadnej. Bo jeśli tutaj w łódce się pojawi znajdźka, tak jak na Elm Creeku, i to nie będzie tak przez cały rok, tylko że po prostu ona się pojawi losowo w jakimś sezonie i ja nie będę o tym wiedział, to zdenerwuję się. Ja nienawidzę takich znajdziek sezonowych. Bo na Elm Creeku, czyli na tej mapie takiej z podstawki, tam chyba były dwie czy trzy takie znajdźki. I one właśnie też były na jeziorze, na łódce. Na jeziorze w łódce. No i tam było trzeba czekać do chyba października jakoś tam. O, a tutaj proszę bardzo się osiedlili znowu.
Poucieka.
Uj, znajdźkę mamy. A to nie wiem, czy właśnie też nie jest taka znajdźka sezonowa. Bo ten taki samochód, on chyba nie zawsze tutaj jest. Tutaj może coś... Nie. Ale kurde, gdzie te znajdźki są? Ja potrzebuję kasy. Żeby tylko te dwie owce znaleźć, które zostały, to by było super. Bo będziemy mieli 100 tysięcy. Już będziemy mogli sobie kupić te pola, które bardzo bym chciał mieć, bo taki mały teren to za dużo się raczej nie zarobi. A tutaj mamy krówkę. Świnka. Dobra. Teraz, żeby te owce znaleźć. Dobra, ja sobie odpalę mapę. I tak, teraz miejsca, takie jakieś ciekawe, w których mogłoby coś być i może tutaj coś jest. Chociaż nie, ja tam już byłem raczej. Ale dobra, jeszcze wezmę sobie autko. Weźmiemy Lizarda i 640. Jedziemy. On ma 220 na godzinę. Ja chciałem ogarnąć auto do tej serii właśnie, żeby ono miało prędkość maksymalną jakieś 120, taka podstawowa, z podstawki jak ma ten. A tutaj auto 300 koni, 220 na godzinę VMAX. To jest no... Ja wziąłem to auto, bo tak to ja bym coś innego sobie znalazł, ale że na ModHubie nie ma nic takiego, co by się nadawało poza tym autem. W sumie ono się nie nadaje, ale no poza tym autem to nic takiego nie ma właśnie, typu stare, takie jakiś, nie wiem, rok 2000, czy może nawet jeszcze wcześniej. I żeby to był też taki jakiś SUV fajny może, to nic za bardzo nie ma.
A ja jestem ograniczony o ModHuba, no bo ja gram na konsoli. To jest nagrywane na PlayStation 4. I też niedługo ta seria może się trochę zmienić, że jakby maszyny będą jakby, albo na przykład krowy będą miały tam się wyzerują ich statystyki do zera, czy będą miały inną ilość kasy, ale to wszystko dlatego, że po prostu no ja będę zmieniał konsolę, co już mówiłem, i te pliki wszystkie stracę. O, tutaj jakaś budowa chyba. Mamy przyczepę. Dobra, i może coś jeszcze. Ale wątpię. No ale naprawdę, że takie fajne miejsca, takie ciekawe, a tylko jedna znajdźka. Kurde. I to jeszcze, że jakieś przyczepy. Daliby tu owce i to dwie, to by było super. Ale nie, musieli dać jakieś przyczepy. Dobra, to jedziemy tutaj Ursus. W Ursusie znajdźki nie ma. No, to tu drzewo wymyślił. Dobrze, że tu nie ma zniszczeń w tej grze, bo już bym miał pół auta wgnieconego i bym musiał sobie nowe auto kupywać, na które mnie nie stać. A nie, stać mnie, bo to auto ma 300 koni, jedzie 220 na godzinę. A to jest trochę takie nienormalne, to kosztuje tylko 5000. No i mamy owieczkę. A nie, to jest krowa. Tutaj koło kościoła chyba nic nie ma. Ja tu już obchodziłem ten kościół kilka razy. I za pierwszym razem kilka znajdziek przegapiłem. Później przyszedłem, znalazłem resztę. Ale może coś jeszcze tutaj jest. Na cmentarzu też byłem i tam też chyba nic nie było. To znaczy coś było, ale już raczej zabrałem wszystko.
A tutaj może coś będzie, bo to jest w sumie takie miejsce, no. Ale tutaj chyba nic nie ma w tych krzakach. No nic. Dobra. To tutaj... No nic nie ma. Tutaj jakieś... Co to jest? Audi chyba. O, tutaj, a tutaj konik. Konia mamy. Zostało tylko 5 koni. To raczej chyba aż 5 koni. Bo ja nie wiem, kiedy ja te znajdźki zbiorę. Wszystkie. Jakich tu jest 100. Niektóre znajdźki były tak super łatwo poukrywane. Ale tutaj, no. O, a tu mamy siewnik. Dwa siewniki jeszcze zostały. Tutaj może w tej sałacie by mogło coś być. To chyba jest sałata. No i tutaj... Tu, o, mamy ciągnik jakiś. Ale jeszcze tylko no, jeszcze tylko piątka. To jest tak mało, a tak dużo. O, a tutaj jest... Ktoś ma krowy. Ja je mogę chyba kupić. A nie, bo to jest punkt handlu zwierzętami. To nie. Myślałem, że ja mogę to sobie przejąć. Kupić za, nie wiem, 100 tysięcy. Ale tak się nie da. O, i mamy dwie znajdźki. Kombajn. I tutaj coś jeszcze. Beczkowóz. Już druga znajdźka w sianie. Tutaj coś pewnie jest, tylko tam chyba nie dam rady wejść. Bym musiał przyjechać Władimircem. A to jest w ogóle daleko od gospodarstwa? Bo jestem... Gdzie jestem? Tutaj. No. Jakieś pół mapy.
A co jak na pociągu jest znajdźka? Chociaż myślę, że autor sobie nie dał znajdźki na pociąg, bo wtedy jej złapanie byłoby super trudne, ale no tam raczej tego nie ma. Dobra, to już będzie koniec. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.